Cześć, witam Was na kanale Energia w Buforze. Dzisiaj pogoda trochę nie, nie rozpieszcza, ale lecę w trasę, jedziemy do Gdańska, gdzie mam zaplanowane spotkanie z jedną ze wspólnot mieszkaniowych, która również widzi sens w magazynowaniu energii cieplnej. Tam będziemy rozmawiać o połączeniu zbiorników buforowych z fotowoltaiką lub kolektorami słonecznymi, ale po drodze zabieram Was na jeden montaż, na montaż, a dokładnie do Adriana, który montuje zbiornik siedemset litrów w domu u pana Łukasza. Jeszcze nie wiedzą, że do nich jadę, ale mam po drodze, więc zajadę. Zapraszam. No i krótka przerwa w trasie na dobrą kawę i na telefon do naszego instalatora, do Adriana, którego dzisiaj poznacie. Bardzo się cieszę, że mimo naprawdę napiętego dnia dzisiejszego uda się podjechać do Adriana, że jest na miejscu, jest po drodze, że będę mógł Wam pokazać, jak wygląda montaż takiego zbiornika. Tutaj mówimy o zbiorniku siedemset litrów z naszą szafą sterującą, czyli takim, można powiedzieć, niezależnym źródłem ciepła, elektrycznym źródłem ciepła. To jest chyba najczęściej ostatnio wyceniany produkt, ponieważ też takie jest zapotrzebowanie. Najwięcej zapytań właśnie o ogrzewanie dla domów o powierzchni osiemdziesiąt do stu dwudziestu metrów. Na takie projekty teraz chyba najczęściej się decydujecie. Także fajnie, będziecie mogli zobaczyć, jaka jest różnica, bo do tej pory na moim kanale widzieliście zbiorniki tysiąc dwieście. Nie, była też pięćset pięćdziesiąt w ostatnim odcinku u Roberta. Robert, pozdrawiam Cię. <laughs> Tam widzieliście pięćset pięćdziesiąt, tutaj zobaczycie siedemset. Na pewno Adrian Wam przybliży, jak wygląda taki montaż, jaki tam jest zbiornik. No i też mam nadzieję, nie mogę się jeszcze dodzwonić do pana Łukasza, do inwestora. Może będzie na miejscu, może uda się zamienić słowo, może powie, jak nas znalazł, dlaczego się zdecydował na takie rozwiązanie. No będzie mi miło, będzie mi miło, bo zawsze dla Was też to jest jakaś taka opinia nie ode mnie, nie od instalatora, yy, tylko od kogoś, od jednego z Was, tak? Od jednego yy, yy, z Was, który się zdecydował na montaż naszego urządzenia. No zobaczymy, może się uda. Słuchajcie, to tyle z trasy, no ale jadę dalej i niedługo się widzimy już tam w miejscu inwestycji. Zobaczymy, co się tam uda nagrać, a później już Gdańsk i jeszcze dalej. Trzymajcie się, do za chwilę.
No i dzień dobry moi drodzy, jesteśmy tutaj u pana Łukasza. Witam panie Łukaszu.
Dobry.
Tutaj mamy piękny dom. Skąd taki pomysł? I tutaj mi zauważyłem, że to jest dom budowany metodą szkieletową, tak?
Tak, to jest dom w całości szkieletowy. W całości jest na płycie fundamentowej ogrzewanej, izolowanej od spodu. Skąd pomysł? Mam z boku drugi budynek, budynek tradycyjny, który ma no, już prawie trzydzieści lat.
Mhm.
Tam jest z kolei pompa ciepła, ale tutaj z boku wybudowaliśmy drugi budynek z taką myślą, ma być troszkę mniejszy, bardziej ekonomiczny, czy bardziej, przede wszystkim ekonomiczny. I od samego początku dbaliśmy o kwestię termoizolacyjności. Od samego początku dbaliśmy o to właśnie, żeby była płyta fundamentowa ogrzewana od spodu, jest podłogówka wykorzystywana, jeżeli chodzi o źródło ciepła wewnątrz pomieszczeń, izolacja dosyć gruba, jedna kondygnacja, żeby też nie było strat niepotrzebnych.
Okej. Mhm. Czyli wszystko fajnie poukładane, przemyślane.
Bardzo pilnowałem na etapie jakby tego, kiedy to budowaliśmy, kiedy byli wykonawcy, bardzo pilnowałem tego, żeby rzeczywiście każdy etap był, każdy szczegół, nie wiem, folia dobrze doklejona i tak dalej, więc, więc dbaliśmy tutaj z tej perspektywy o to, żeby rzeczywiście no był to nisko taki niskoemisyjny budynek, tak.
Mhm. No, no. Niskoemisyjne. Okej, no a skąd pomysł na Noela? Jak pan nas znalazł w ogóle?
Na Noela? To było, znaczy to jest tak, tak jak już powiedziałem, w drugim budynku mamy pompę ciepła, um, więc tematyka w ogóle pomp ciepła, czy e, innych źródeł ciepła niż ta, takie tradycyjne, mocno interesowałem się takim temat, takimi tematami i zgłębiałem, wyliczając różne optymalizacje, jak można zrobić coś lepiej, coś ciekawiej.
Mhm.
No i gdzieś znalazłem w internecie, oglądając różne kanały na YouTubie, między innymi właśnie, teraz pamiętam, jak pan, pan który tam prezentował się, miał na imię.
Pewnie chodzi o Waldka. Pozdrawiamy Waldek.
Waldka tak, Waldka tak, natomiast pan z Noela to nie pamiętam, jak się na to nazywa.
Jakub.
A tak, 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 też Jakub, tak, dokładnie.
Jakub, też pozdrawiamy.
Więc e, oglądałem e, i, i tak słuchałem, a potem zacząłem to analizować sobie tak na sucho, bo jestem takim człowiekiem bardzo logicznym e, i staram się raczej e, wszystko na logikę brać, na matematykę, więc królowa nauk wchodzi w e, Excel i tak dalej, więc dużo, dużo takich rzeczy wykorzystuję po to, żeby gdzieś analizować różne rzeczy.
Mhm. Mhm.
E, no i jak zacząłem to analizować, mówię, no faktycznie to wygląda najsensowniej, e, znaczy całkiem sensowne rozwiązanie na moje potrzeby w tym budynku konkretnie.
Mhm, mhm.
No i kiedy gdzieś rozmawialiśmy, to, to znaczy później, kiedy spotkaliśmy się, to zacząłem to analizować, porównując różne rozwiązania, bo miałem na, na, na uwadze.
Czyli doradca techniczny też dał jakieś argumenty do przemyślenia, tak?
Tak, <laughs> tak, oczywiście. E, natomiast analizowałem, później właśnie mając te konkretne dane, e, analizowałem pod kątem pompy ciepła, e, pod kątem gazu. Gaz jest w drodze, więc nie mam problemu, żeby do budynku przyłączyć.
Mhm.
E, więc różne technologie gdzieś rozważaliśmy, no ale wybraliśmy finalnie Noela.
No też fajnie, że nie musimy się ograniczać, tak? Zadbaliśmy o to, żeby w zbiorniku były dwie wężownice, też z możliwością w razie czego czy podłączenia kolektorów słonecznych, tak?
Tak.
Czy mamy też miejsce w szafie przewidziane w razie czego, jeżeli byłaby chęć, możemy podłączyć fotowoltaikę, możemy zrobić instalację czy to na gruncie, czy to na, na dachu budynku, tak?
No nie mamy jakichś ograniczeń. Jeżeli na przykład byłaby możliwość podłączenia jakiegoś innego źródła ciepła, tak jak już mówiłem panu też przy rozmowie, dlatego zawsze proponuję tą drugą wężownicę, bo to nie jest duży koszt dodatkowy do zbiornika.
Mhm.
Tutaj w tym przypadku to wyszło około tysiąc złotych netto, chyba więcej, jak dobrze pamiętam, ale zawsze przyszłościowo możemy podłączyć jakieś inne źródło ciepła, jeżeli coś ciekawego wymyślą.
Mhm. Dokładnie.
Tym bardziej, że planujemy taką instalację na to, żeby no nie ona była, nie była na dwa czy pięć lat, tak, tylko raczej na długi, długi czas, tak?
Tak, no my też tu planujemy w przyszłości właśnie ogniwa, tak jak pan powiedział, może nie jakoś dużo, ale tam kilka paneli z mikrofalownikami, po to, żeby nie trzeba było tych fal-, tego falownika gdzieś na dole, na dół ściągać, więc gdzieś takie, takie plany gdzieś są i, i być może jakieś właśnie, nie wiem, coś na glikolu, właśnie po to właśnie wężownica, więc takie plany gdzieś są.
Mhm. Mhm. No właśnie, te kolektory słoneczne albo coś takiego, nie?
Tak, tak, tak.
No dobra, no to y, dzięki za przybliżenie y, nieruchomości pańskiej, a teraz może pójdziemy do środka zobaczyć, co tam Adrian kombinuje.
<laughs> Dobra, okej.
<laughs> Idziemy zobaczyć. No i jesteśmy już w środku, w budynku. Poznajcie Adriana. Adrian tutaj instaluje, tak, Adrian tutaj instaluje zbiornik właśnie firmy Noel.
Dzień dobry, witam.
No i tak y, widzę, Adrian, to jest trochę mniejszy zbiornik niż do tej pory widzowie widzieli na moim kanale, bo pokazujemy moje tysiąc dwieście, dwa razy tysiąc dwieście, a tutaj mamy urządzenie trochę mniejsze, bo też nieruchomość jest mniejsza. To może powiesz, co tutaj mamy za zbiornik i co tutaj tak naprawdę robimy.
Tak, mamy tutaj zbiornik siedemset litrów. Został dobrany ze względu na zapotrzebowania kubatury domu. Zbiornik wykonany został pod, typowo pod tą inwestycję. Mamy tutaj wyjścia króćca z boku do podłączenia. Wężownicę górną do wody użytkowej, która jest zasilana od spodu wodą zimną. W przepływie się nam grzeje, wychodzi nam tutaj ciepła i tym sposobem uzyskujemy ciepłą wodę użytkową. Kolejna, tak, jak najbardziej.
Prosto, szybko i tanio.
Kolejna z wężownic to jest wężownica do kolektorów słonecznych bądź innych, bądź innych, brakło mi słowa, innego źródła ciepła, przede wszystkim glikolowego, bo możemy oddzielić to od, od naszej wody kotłowej.
No innego źródła ciepła, nie? Znaczy, bo tutaj w ogóle był taki zamysł, że inwestor nas prosił o drugą wężownicę po to, żeby się przyszłościowo nie ograniczać, tak? Wstępnie myśleliśmy właśnie tutaj o kolektorach słonecznych, dwóch sztukach do takiej siedemsetki, które przy wężownicy miedzianej zrobią naprawdę bardzo fajną robotę i trochę odciążą, szczególnie w tej porze przejściowej i letniej w rachunkach. Nie będziemy płacić po prostu za prąd, za grzanie ciepłej wody użytkowej, ale też taki był mały pomysł, żeby zostawić tą wężownicę, nawet jeżeli jej nie wykorzystamy. To jest ta sama sytuacja, co u mnie w domu przy zbiorniku tysiąc dwieście, tak? Że nawet jak jej nie wykorzystamy dzisiaj do kolektorów słonecznych, być może niedługo ktoś wymyśli jakieś źródło ciepła, które będzie chodziło na innym czynniku jak woda kotłowa, która znajduje się w środku w zbiorniku, zawsze możemy to podłączyć, tak? Albo ewentualnie podłączyć, nie wiem, układ otwarty z układem zamkniętym, prawda?
Tak, tak, nie zamykamy się na możliwości jak najbardziej.
No i tutaj mam taką bajkę, której jeszcze nie widzieliście, to jest
No, to jest zbiorniczek przepłonowy, w tym przypadku osiemdziesiąt litrów.
dokładnie.
Mamy tutaj, tak, mamy układ zamknięty, mamy siedemset litrów zbiornik, to taka osiemdziesiąteczka jest w sam raz.
Bo to jest układ zamknięty, nie?
No bo tu jest z tego, co pan Łukasz mówi, ile?
Tutaj
Niecałe sto metrów chyba, jakoś tak czy sto dwa, także to spokojnie wystarcza, nie?
niecałe sto metrów dom, tak. W układzie podłogowym, także, także nie ma tego zładu w instalacji wody, nie wiadomo jak dużo. Mamy tutaj wyjścia na termometry, manometry. Instalacja jest na jednym układzie grzewczym, na jednym obiegu.
Także dosyć mało skomplikowana, w miarę szybka praca i co? No i klient zadowolony, kolejny klient zadowolony. A jak tylko tutaj, bo ja już niedługo muszę uciekać, tylko na chwilę wpadam do Adriana zobaczyć, co tutaj słychać, to Adrian może na pewno podeśle mi, może na pewno, na pewno podeśle mi zdjęcia już, jak to będzie gotowe.
Podeślę, podeślę.
Zobaczycie, jak to będzie wyglądało i też pojawi się na pewno szafa sterująca nasza, także to, o czym było w ostatnim odcinku.
Tak, jak najbardziej.
No dobra, no to chyba tyle. Jeszcze może pokażemy za chwilę przebitki, jak to z tyłu jest wykonane, dlaczego ten zbiornik jest trochę odsunięty, ale tam był też zamysł wprowadzenia, zainstalowania yy, tak, stacji do uzdatniania wody.
Stacji do uzdatniania wody.
No, także tak to wygląda przy mniejszym zbiorniku, trochę inny dom. Chyba w dzisiejszych tutaj czasach, nie powiem, że najczęściej taka wybierana instalacja, ale bardzo dużo, bardzo wielu z Was, nawet jak pytacie w zapytaniach, tak, planujecie budowę domu około stu metrów, czyli to jest tak właśnie na jednym obiegu podłogóweczki, taka typowa instalacja, którą wykonujemy. No i na pewno jest trochę tańsza jak u mnie w domu, tak, także polecamy. Polecasz?
Jak najbardziej, polecam.
To wszystko.
Dziękuję.